Nim w ogóle?
Zaraz, poczekaj, Kuba przyjdzie, bo ja to wiesz, sam to nie chcę go ruszać. Chcesz sobie tutaj zobaczyć? To chodź. Patrz. Siedziałeś kiedyś w Challengerze?
Nie.
No to wsiadaj i zobacz sobie.
Nie.
Nie chcesz? Pękasz?
Mhm.
Miau. O, tak. Siedziałeś, przecież ty jeździłeś Challengerem.
A.
Ten wujka Piotrka, tylko tamten był... Tamten y, chyba ma, miał też V osiem, ale nie sześć cztery.
Mhm.
No. Ten czeka na czyszczenie.
Naprawdę?
No, no jeździłeś takim. Tylko że czerwonym, pamiętasz?
A ten jest niebieski.
A ten jest niebieski, no.
A tu jakie brudne.
Tak, no zobaczysz, jak będzie wyglądał, jak będzie czysty. Wtedy to będzie... Wtedy to będzie bajka.
Wiem. Pewnie dzisiaj go będę czyścić.
Słucham?
Pewno, pewnie go będę...
A ja nie wiem. Nie wiem, czy dzisiaj, Władziu. Wiesz?
Ale wykrzywiono.
No, bo tu wiesz, jest miejsce na amerykańską tablicę, a ta jest większa, europejska, wiesz? Grubo, nie? Nieźle, co? Ło. <laughs> Głośny, nie? Podoba ci się?
Gasimy.
No.
Za głośno, nie?
Jak strzela, to ja pierdzielę. Tam się odbija jeszcze od tej ściany.
Ty. Tam mam szperę i na dwa kółka idzie. Możesz nim, wiesz co, biegi do góry dymić.
No. Kurde.
Powiem ci, że prędzej czy później będę to miał. Wybierałem, czy kupić M L-a, czy to, nie?
No.
Stwierdziłem, że M L mi się bardziej przyda do życia.
No to na pewno.
Ale jak mi się znudzi, to chapnę to, tylko kupię jeszcze w Body White.
Jesteśmy już A ja to powiem. U Kuby, proszę Państwa, z powrotem, jak widzicie. Z Władkiem, tak. Z Władkiem sobie tutaj oglądamy modele, yy, aktualizację. Co się cieszysz? Co? No co, rybki, no. Zaraz.
Ale to jest trochę śmieszne to.
Co jest śmieszne?
To nie... O to.
To są neonki.
Mhm.
Czekaj, neonki? Chyba neonki, no. To są neonki, a tutaj są gupiki, wiesz? O, te z tymi, z tymi e, ogonkami czerwonymi to są e, samce, a gupiki, no.
Głupiki? Głupiki?
Tak się nazywają.
To jest głupek.
Tak, e, tutaj Kuba od razu na dzień dobry pochwalił się kolekcją jeden do czterdziestu trzech. E, to jest oczywiście kolekcja De Agostini, ale są to modele ściągnięte e, z Japonii. Pięknie zrobione, naprawdę.
Mhm.
No i trochę mi to beret ryje, niestety.
A to tylko jest coś zobacz.
Coś czuję, że, że będę się rozglądał za tymi, które były e, wydawane w innych krajach.
Bo teraz akurat znalazłem.
Już tam, Wadziu, zaraz podejdę do ciebie.
Nawet jest koło jedno.
Tak, tam jest złom, no. Zaraz to wszystko pokażemy. Te Mercedesy to, to już pewnie widzieliście e, nie raz. Tutaj mamy kolekcję jeden do, o kurde, chyba osiemdziesiąt siedem, nie wiem, nie pamiętam.
A co? Co to jest?
Tutaj mamy jakąś Skodę R T O, nie wiem, czy to jest Skoda, tak, Tatra. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. Ten Star to jest wyjątkowy rarytasik. I co on tutaj zabrał? Polonezy i dwie syrenki. No, mieć takiego w kolekcji, coś pięknego. Tu jeszcze maluchy, ale to już jeden do dwudziestu czterech. Tutaj Alfa Romeo Montreal. Tutaj ciekawy model Lancia, to z silnikiem, e, z silnikiem Ferrari.
Tato, ty znaczy? Widać.
Tutaj kolejna Alfa, Volvo, e, Cross Country Golfik. Cała kolekcja, zobaczcie. jeden do dwudziestu czterech, Ashet. Proszę bardzo. Wszystkie są. Chyba wszystkie.
Dlaczego to jest jakieś drzewo?
To jest taka, taki korzeń, wiesz, dla ozdoby.
Hmm?
I żeby tam rybki miały fajnie. Tutaj na górze te trójeczki w różnej opcji. Najfajniejsza ta czerwona oczywiście.
A to co tylko... O, tato, widziałeś tego czerwonego tam na górze?
Co? Tutaj, no to jest Cinquecento, widzisz? Jest w warsztacie jakby, w takim zainscenizowanym, no.
To jest jakiś...
To jest chyba dach z pagody, ale nie jestem pewien, z takiego Mercedesa Cabrio.
Mhm.
Tutaj mamy złomiks. Fajnie wyglądają takie złomki. Jak na wysypisku, nie, Władziuś?
Mhm.
Ten jest bardzo fajny. Zawsze mi się podobał.
I rybki na wysoko.
Jak na wysypisku, no.
I rybki się boją.
Tutaj jeden do czterdziestu trzech.
O, śrubokręty. Fajne.
Mhm. Warszawki.
A on ma takie śniegi, nie wiem, po jakimś pudełku.
Tu Mercedes szesnaście trzydzieści dwa. Sprinter z trzysta S L. To jest Skoda, Zaporożec zglebowany, proszę Państwa.
Te Mercedesy też mi się bardzo podobają. Zwłaszcza ten czterysta osiem D, jeszcze z tą lawetą, no bomba.
A co tu są te kluczyki?
Po prostu. To są klucze, no do jakiego samochodu? Weź zobacz, jaki tam jest znaczek.
Nie wiem.
To jest Abarth, czyli to, to jest ten Fiat, no. Tu maluchy, pewnie Laudo Racing, ale nie jestem pewien.
To to.
Eee, jutro tutaj, Władek, przychodzimy i nagrywamy więcej filmów, dobra? Przyjdziesz ze mną?
Mhm.
Będziemy jeździć samochodami i będziemy nagrywać, ok?
Aha.
Dobra?
Mhm.
Zgadzasz się?
Tak.
No to dobrze.
O, tata to się wystrzykawki.
Słucham? To jest chyba klej jakiś, albo nie wiem co tam, jakiś sprzęt inny do detailingów. No dobra, proszę Państwa, to tutaj na razie tyle. Zaraz jeszcze
Ej,
nagram zajawkę tego, co się jutro będzie działo.
o, a to zabieramy. O, o.
Tu są wiertełka różne, no.
O, złom.
Tu jakiś garaż, zobaczcie.
Złom, tato.
Lambo.
Złomiki.
Co?
Złomiki.
No, tu są tak, tu są złomiki. Dobra, lecimy. I zaraz pokażemy.
Gdzie lecimy?
Pokażemy jeszcze, jakie samochody jutro będziemy nagrywali. To jutro wpadnie na kanał, proszę Państwa. Porsche dziewięćset jedenaście, dziewięć dziewięć sześć, też Mustang. Mustang wygląda jak pierwszy rocznik.
Otworzyć?
Eee, no możemy go otworzyć, ostrożnie, Władzio, tak, dawaj. Chodź, pokażemy. O, tak jest. Pięknie zrobiony, to jest prawdopodobnie Mustang pana Stokłosy.
I ma kluczyki?
Tak, ale na razie nie odpalamy, jutro będziemy nim jeździć, dobrze, Władzio? Okej.
Naprawdę?
O, cyk.
Naprawdę będziemy jutro nim jeździć?
No tak, jak ze mną przyjdziesz, to będziesz nim jeździł. Będziemy go nagrywać, dobra? Okej? Tak jest w środku, proszę Państwa, w tym Mustangu. No, wszystko tutaj sztywniutkie. Już tutaj się trochę z nim zapoznałem. Naprawdę ekstra robota. Ale zobaczcie go jutro w lepszym świetle. Jest to prawdopodobnie pierwszy rocznik. Zobaczcie, jak tu się drzwi w ogóle zamykają. Proszę bardzo. Z uwagi na światła, ale dokładnie dowiem się jutro. Tak się to prezentuje. Idziemy dalej. Jeszcze, proszę Państwa, M L sześćdziesiąt trzy A M G. Piękny wóz, oczywiście wyniuniany tutaj. Profesional Auto, Autodetailing.
Pewnie już jest umyta.
No tak, no widać, że umyty, nie?
Ale nie opony.
Opony też ma tutaj, już ma liźnięte, że tak powiem.
Ale to taki brud. O, wiatraczek.
No, zobaczcie, jaka to jest potęga.
A tu jest
No dobrze, proszę Państwa, to się widzimy jutro. A tutaj Trabant, którego już pokazywaliśmy. I to wszystko w Professional u Kuby, Hotel Kasprowy, Zakopane.